Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
No i witamy się z Wami z nieco wymarłego, trzeba przyznać, Montpellier na południu Francji, już blisko Morza Śródziemnego. No wymarłego dlatego, że jesteśmy tutaj w pierwszy dzień Bożego Narodzenia. Zaczynamy nasze zwiedzanie tego miasta, no i część Francuzów chyba jeszcze świętuje przy świątecznym stole.
Albo jeszcze nie wstali po wczorajszej Wigilii.
No dokładnie, dokładnie tak, więc mamy ten komfort, że widzimy miasto, można powiedzieć sauté w zasadzie, bez dodatku wszystkich turystów, tłumów, chociaż myślę, że Montpellier zwykle tych tłumów nie ma aż tak dużo jak Toulouse, nie mówiąc już o większych, bardziej turystycznych miejscach we Francji.
<laughs> Tak, jest takie mniejsze, spokojniejsze, ale tchnie takim średniowiecznym klimatem. Pełno jest tutaj takich starych budynków, naprawdę wiekowe to miasto, wąskie uliczki, no przepiękne, cudne, naprawdę.
No i my zostajemy tu do 27 grudnia, więc najbliższe dni planujemy tu spędzić, trochę świętować, trochę na spokojnie, no ale oczywiście nie zabraknie zwiedzania, nie zabraknie też pysznego jedzenia, więc wszystkim tym będziemy się z Wami właśnie z Montpellier dzielić i Wam pokazywać to, co zwróci naszą uwagę. Na pewno już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to miasto zdecydowanie inne niż Toulouse, jest dużo bardziej takie kameralne, wydaje mi się.
Spokojniejsze i takie właśnie idealne, żeby w nim spędzić święta w naszym przypadku.
Dokładnie, bardziej romantyczne, o tak to nazwijmy. No to co, idziemy w drogę, idziemy spacerować, szukać pysznych restauracji. Mamy kilka miejscówek zaznaczonych na naszej mapie, więc na pewno spróbujemy zobaczyć, które z nich są otwarte również w święta, bo to będzie dla nas wyzwanie.
No właśnie.
No i widzimy się niebawem, a wy pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego odcinka.
Bądźcie z nami też na Facebooku, na TikToku i na Instagramie podczas naszych podróży, zwłaszcza wrzucamy sporo relacji.
To co, lecimy?
Lecimy.
Montpellier w przeciwieństwie do Toulouse przywitało nas znacznie bardziej słonecznie i słoneczko tutaj nas podgrzewa delikatnie, chociaż też mocniej wieje, co nie dziwne, no bo jesteśmy znacznie bliżej morza, blisko Morza Śródziemnego, więc te powiewy wiatru są tutaj w zasadzie nieustające. No ale jeśli chodzi o samo Stare Miasto, no to zdecydowanie Montpellier i stara zabudowa zasługuje na uwagę i na taki spacer, więc to słońce nas zachęciło do tego, żeby się przejść po okolicy. Oczywiście trafiliśmy na Łuk Triumfalny wybudowany ku czci Ludwika XIV. Ludwik XIV najbardziej tutaj chyba wspominany, przede mną też jego pomnik się znajduje, więc no, zasłużył się dla miasta. No ale zacznijmy od początku. Montpellier, miasto podobnie jak Toulouse, na początku wzbogaciło się i zyskało na znaczeniu dzięki handlowi barwnikami, przyprawami, no ale później przeszło w ręce protestantów.
Wiele kościołów i klasztorów zostało zburzonych na terenie miasta i od razu nam się to rzuciło w oczy, że wcale nie ma tu tak wiele kościołów, tak przecież charakterystycznych dla Francji. No ale później Ludwik XIII odbił z rąk protestantów to miasto. Kardynał Richelieu wybudował niedaleko twierdzę, aby ci źli mieszczanie <laughs> lokalni nie buntowali się więcej. No a Ludwik XIV najbardziej przysłużył się do rozwoju miasta. Ten łuk za mną właśnie na płaskorzeźbach przedstawia najważniejsze momenty z życia Ludwika XIV, zwycięskie bitwy, no ale okolica jest piękna i zdecydowanie bardziej tu jest kameralnie niż chociażby w Toulouse, nie mówiąc już o Paryżu czy Bordeaux, no ale to ma taki swój urok, taki miks trochę francuski, trochę śródziemnomorski. No nas to zachwyca, te piękne piaskowe fasady i odbijające się w nich zachodzące słońce, no robią wrażenie, więc idziemy dalej na spacer.
O restauracjach we Francji trzeba wiedzieć co najmniej dwie rzeczy. Pierwsza to jest to, że ten serwis w większości miejsc nie jest całodniowy, tylko jest rano pierwszy serwis i wieczorem jest drugi serwis, czyli na taki obiad, a potem dopiero na kolację. A druga rzecz, którą warto wiedzieć, to jest to, że w wielu restauracjach, może nie we wszystkich, ale naprawdę w wielu jest dostępne takie menu, to się tutaj nazywa formule, jest formule du midi i formule du soir, czyli w tym pierwszym serwisie takie menu dnia i w drugim serwisie. I to często są właśnie taka grupa dań, spośród których można wybrać i można zjeść w trochę niższej cenie i to najczęściej jest właśnie danie główne, które tak, no nie wiem, no 10-15 euro zależy od miejsca. Do tego można dobrać albo zupę, albo przystawkę, ewentualnie danie, deser i to tak w granicach, no nie wiem, kilku euro, więc to takie menu w całości zamyka się powiedzmy maksymalnie w 20 euro, więc no można spróbować czegoś fajnego. My tutaj akurat zapłaciliśmy przed chwilą 14 euro za takie menu, więc no, ale nie jesteśmy też w jakimś bardzo dużym mieście. Nie, do tego trzeba sobie dobrać oczywiście wino albo inny jakiś napój, no ale to i tak jest super taka opcja i te menu często są dostępne codziennie, niezależnie od tego, czy to jest dzień tygodnia, czy weekend. My tu jesteśmy w pierwszy dzień świąt i też te formule obowiązują, więc no to jest super, super opcja, warto to sprawdzać. Większość menu, większość restauracji wystawia to na takich tablicach i od razu pisze, o tym informuje, ale nie wszystkie, więc warto zapytać, czy mają taką opcję. My właśnie zjedliśmy, jesteśmy po takim naszym obiedzie świątecznym w restauracji Olu w Montpellier. No i właśnie skorzystaliśmy z takiej formule. Ja zjadłam tagliatelle z łososiem jako danie główne, Kuba risotto z kurczakiem, wzięliśmy do tego przystawkę i od tej przystawki muszę zacząć, bo to jest coś, co mnie oczarowało. To danie było przepyszne, to była taka bruschetta z raclette serowym rozpływającym się na wierzchu Taka szynka w stylu prosciutto, oczywiście miejscowa, no i to wszystko na sałacie z przepysznym francuskim winegretem. Ten winegret był no cudo, <laughs> naprawdę ta przystawka będzie ze mną jeszcze długo. O tym moim makaronie mogę powiedzieć, że był smaczny, <laughs> był bardzo kremowy, dużo koperku, dużo natki, sporo łososia, naprawdę. No i tagliatelle fantastycznie w punkt ugotowane, ale zdziwiło mnie to, że było to danie zupełnie niedoprawione. Jak dla mnie to tam w ogóle nie było soli ani pieprzu, więc no smaczne, ale no czegoś zabrakło. Jak wzięłam taki kęs z łososiem i z winem, to wtedy było super, ale sam makaron, no to takie kluchy ze śmietanką. Ale danie Kuby było dużo lepsze, dużo więcej smaku miało i ten kurczak taki, tam była taka posypka, taka kruszonka jakby, zastanawialiśmy się z czego to, wydaje mi się, że to mogła być taka przypieczona skórka, bo miała super dużo smaku i to danie też dla mnie przynajmniej było za mało słone. Ja bym tam dosypała, mimo że Kuba już sobie dosolił, to ja bym jeszcze więcej tam dosypała i soli i pieprzu, no ale jakby tych smaków było tam więcej, tam były jeszcze pieczarki, no i to risotto takie, no w punkt wszystko. U Kuby danie by bardziej mi smakowało, jakbyśmy tutaj byli jeszcze raz, to wybrałabym to risotto. Super. Oprócz tego w takich restauracjach francuskich często też można kupić danie dziecięce menu, jeżeli podróżujecie rodzinnie. Tutaj akurat za 6 euro było do wyboru albo makaron z masłem i z serem, albo fileciki z kurczaka z ziemniaczkami, z sosem. No bardzo, bardzo przyjemnie we francuskich restauracjach się je i to miejsce też było super, bo to był w ogóle taki bar, resto, więc dużo ludzi siedziało na zewnątrz. To jest w ogóle dla mnie niesamowite, że tu we Francji na południu, mimo że jesteśmy w grudniu, to po prostu więcej ludzi siedziało na zewnątrz niż w środku, mimo że jest 10 stopni, ale ta pogoda jest tak przyjemna i oni są tak przyzwyczajeni do tego, że właśnie się siada na zewnątrz, a nie w środku, że to jest dla nich normalne i mimo że jesteśmy tutaj w bardzo zimnym okresie, wyjątkowo jak dla tego regionu, to i tak wolą usiąść na dworze.
Tak jak już wspominałem, w Montpellier tych kościołów nie ma zbyt wiele, a przynajmniej na Starym Mieście nie udało nam się ich zbyt wielu znaleźć, ale jak już są, no to zdecydowanie warte uwagi. Jeden z nich to Katedra Świętego Rocha, patrona Montpellier, patrona tego miasta. No i to jest katedra, w której znajdziecie piękne, strzeliste witraże. Znajdziecie też w środku, co ciekawe, bardzo ładną ambonę drewnianą zdobioną. To jest w ogóle ciekawe, że te ambony dzisiaj to już zupełnie zapomniane i jak się zastanowimy, to w nowych kościołach w Polsce czy na świecie tych ambon w zasadzie nie ma, no bo są nieużywane. Księża na ambony nie wchodzą, nie dają z nich kazań, no ale w tych starych kościołach, w tych starych świątyniach te ambony często są takimi cudeńkami, no i nie inaczej jest właśnie w katedrze Świętego Rocha.
Warto tam na tę ambonę zwrócić uwagę. Oprócz tego ołtarz otoczony wielkimi malowidłami, no jest to robiące wrażenie, no i ten witraż centralny również przedstawiający właśnie katedrę właśnie na tyłach ołtarza. No wszystko to tworzy piękną kompozycję i warto chociaż na chwilę do tej katedry Świętego Rocha wejść. Inna katedra widoczna za mną, katedra Świętego Piotra, no to jest katedra ciekawa z zupełnie innego względu. Z tyłu, tutaj to co za mną widzicie, no przypomina typową francuską katedrę, katedra Notre Dame i wiele innych tego typu budowli, klasyczne rozety z boku, te witraże, okna strzeliste, no ale od przodu ona przypomina fortyfikację, przypomina fortecę. To jest niesamowite, takie grube, wielkie kolumny, no coś, czego chyba nie widziałem nigdzie indziej na świecie dotychczas. No i ciekawe też sąsiedztwo, dlatego że do katedry przyklejony jest dawny Uniwersytet Medycyny w Montpellier. Montpellier swoją drogą właśnie z tego uniwersytetu, z Wydziału Medycyny słynie, no chociażby Nostradamus sam studiował i pobierał nauki właśnie na tym uniwersytecie. Taka historia z uniwersytetem właśnie tutaj się wiąże, no i z katedrą Świętego Piotra, więc warto po Montpellier, po Starym Mieście się przespacerować, no i też na te sakralne, nieliczne budynki zwrócić uwagę.
Oprócz tych kościołów, o których Kuba wspomniał, na uwagę zasługuje też kościół Świętej Anny. Strzelista, wysoka, gotycka wieża, która zalotnie wygląda z wąskich uliczek Montpellier, nie sposób go przegapić. Dziś to już nie jest oficjalnie kościół, jest dekonsekrowany, ale warto bardzo, naprawdę warto zajrzeć do środka, bo w środku jest wystawa taka dość współczesna, imersyjna, bardzo magiczna, wspaniałe doświadczenie. Wystawa symbolizująca początki miasta Montpellier. Na środku tej pustego wnętrza kościoła stoi wielkie czarne drzewo i dookoła unoszą się ręce ludzi, którzy przyczynili się do powstania miasta, którzy przybyli tutaj i tworzyli razem to miasto. Niesamowicie to wygląda w tej wielkiej, pustej przestrzeni. Po kościele tak faktycznie zostały już tylko w zasadzie witraże przedstawiające świętych, łącznie z świętą Anną, patronką tego miejsca, w miejscu, gdzie dawniej był ołtarz. No i piękne, zdobione, malowane kolumny. Niesamowite miejsce, robi ogromne, ogromne wrażenie i jest darmowe wejście, także no nie do przegapienia, musieliśmy tutaj zajrzeć.
Na obrzeżach Starówki warto zajrzeć na taki taras widokowy Peyrou, na którym właśnie się znajdujemy. Jest taras górny i dolny. Górny zwieńczony pomnikiem Ludwika XIV. Widać z niego bardzo, bardzo piękną panoramę na Montpellier i okoliczne miasteczka. Widać z niego też podobno Morze Śródziemne, no bo Montpellier jest niedaleko morza. My tego morza chyba nie dostrzegliśmy. Wmawiamy sobie, że gdzieś tam nam majaczy w oddali, ale nie jesteśmy przekonani. Ale z drugiej strony jest piękny widok na góry. A ta konstrukcja, którą widzicie za mną, no to jest akwedukt, który transportuje wodę aż do placu de la Comédie, do fontanny Trzech Gracji, do fontanny Jednorożca, czy też Jednorożców. Przepiękne posągi z takimi złotymi rogami, no nie do przegapienia również w Montpellier. Ale na tym tarasie znajduje się też Marché de Noël, no bo jesteśmy tutaj w okresie Świąt Bożego Narodzenia. No i widzicie już, co trzymam w ręku. Jest to oczywiście grzane wino, nie mogłam sobie go odmówić. To jest grzane wino białe z miodem tym razem. Jeszcze tutaj białego wina nie piliśmy, ale mam bardzo dobre wspomnienia z Alzacji z tym winem, tylko że tam było z anyżem i takie bardzo mocniej doprawione. To wino było opisane jako wino białe z miodem, więc chyba tych przypraw tutaj jest niewiele, tylko sam miód. I jest takie słodziutkie, no smakuje trochę jak sok, no ale jednak czuć, że to wino białe, bardzo dobre. Ależ ja lubię grzane wino. Do tego, do pary mam jeszcze Longuet de Montpellier, czyli takie kruche, kruche ciasteczko obsypane cukrem kryształowym i bardzo mocno pachnące wanilią. Stąd właśnie z Montpellier, więc no myślę, że to jest para idealna. Zaraz spróbuję wszystko razem. Mocno chrupiące, mocno waniliowe, no idealne połączenie jeszcze w takim entourage'u to w ogóle cudownie.
No słuchajcie, nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy podczas wizyty we Francji nie spróbowali naleśników. No i tym razem kolejny raz nie po drodze nam było do Bretanii, chociaż właśnie rozmawialiśmy sobie tu pałaszując naleśniki z Zochą, że no tą Bretanię trzeba będzie odwiedzić, a naleśniki z Bretanii się przede wszystkim wywodzą. No ale znaleźliśmy za to restaurację, taką creperie Eugenie, czyli to jest właśnie naleśnikarnia, tutaj świetnie oceniana, bardzo blisko naszego apartamentu w dzielnicy Saint-Roch, więc bardzo blisko też katedry, no i bardzo blisko w ogóle historycznego centrum Montpellier, więc na pewno będzie Wam tu po drodze.
No i co żeśmy zamówili? Ja zamówiłem właśnie na mące Bleu Noir, czyli to jest właśnie na gryce naleśnik taki ciemny, charakterystyczny, wytrawny, tak się wytrawne naleśniki przygotowuje we Francji, z emmentalem, pysznym, ciągnącym się serem francuskim, z szynką jambon, no i z jajkiem wbitym na środku, tak charakterystycznie zawinięty na kopertę do środka, no fantastyczny po prostu z cydrem z Bretanii, tutaj właśnie rzemieślniczym, fantastycznie to smakowało. Zocha oczywiście nie byłaby sobą, gdyby nie spróbowała czegoś słodkiego, więc postawiła na naleśnika z caramel salé, czyli z takim solonym karmelem, no i z bitą śmietaną, też to było fantastyczne, naprawdę, no trochę mniej moje smaki, no bo ja jednak jestem team wytrawny, no ale naprawdę tak, żeby sobie skubnąć od Zochy 2 czy 3 kęsy jako deser do swojego, to było genialne. No cydr też tutaj właśnie mają z nalewaka, który wam nalewają do karawki, na karawki kupujecie, świetne to było. Nasze dzieciaki wzięły naleśniki z czekoladą, z karmelem i z orzechami laskowymi. No wiecie, takie dzieciowe na wypasie słodkie wersje, ale też były naprawdę fajne i te orzechy laskowe fajnie uprażone, dawały dodatkowo chrupnięcie, jak się te naleśniki jadło. Idealne na kolację po całym dniu zwiedzania w Montpellier, bo się nie przejecie, ale się najecie. Ja naprawdę głodny stąd nie wyszedłem. No a zapłaciliśmy mniej niż 40 euro za 4 naleśniki, no i karawkę cydru, więc myślę, że całkiem spoko i możemy Wam to miejsce zdecydowanie polecić. No i naszą przygodę z Montpellier kończymy w miejscu emblematycznym dla tego miasta, przez wielu wskazywane właśnie jako symbol, jako najbardziej rozpoznawalna taka przestrzeń turystyczna w zasadzie właśnie w Montpellier, czyli na placu Komedii, Place de la Comédie. No nazwa tu jest nieprzypadkowa, bo za nami opera Komedii, Trzy Gracje, kino jest też przy tym placu. No w ogóle to jest takie charakterystyczne, zwracaliśmy uwagę, jak tu sobie spacerowaliśmy chyba wczoraj wieczorem po tym placu, że we Francji jak jest opera, to jest zwykle piękny, okazały i bardzo reprezentatywny plac. No i tak sobie myślimy, że pewnie chodziło o to, że jak te powozy kiedyś, a później taksówki podjeżdżały z kobietami w pięknych kreacjach, w pięknych sukniach, z mężczyznami w smokingach, no to przecież nie mogli przez jakieś pobojowisko do tej opery zmierzać, no tylko musiało być to piękne miejsce, piękny taki deptak, czy też plac, po którym do opery można było elegancko i kulturalnie wejść. No oprócz tego za nami fontanna Trzech Gracji. Zocha wspominała, że właśnie do niej ten akwedukt, który Wam pokazywaliśmy, wodę dostarcza. Jest to naprawdę spory kawałek, w zasadzie druga strona Starego Miasta, więc jest to też niesamowite. No piękne miejsce, nie można go pominąć, nie można też pominąć pewnej miejscówki, którą niedaleko odkryliśmy.
No właśnie, dokładnie za operą jest wspaniała kawiarnia, piekarnia w zasadzie bardziej, Pain Bru, i my tam trafiliśmy za pierwszym razem właśnie po pain, czyli po pieczywo do kolacji sobie na święta właśnie do kolacji i do śniadania i to pieczywo było no wspaniałe, z takiego wielkiego bochenka pani nam ukroiła 1/4, bo pół, tak, bo pół to był 1 kilogram, no wspaniały chleb na zakwasie levain, ale dzisiaj postanowiliśmy wrócić tam na śniadanko, no i się nie zawiedliśmy, ja w końcu wzięłam sobie coś z kozim serem, który ubóstwiam, uwielbiam, wzięłam quiche z kozim serem, z orzechami, z gorgonzolą, no cudo.
Piekarnia bardziej. Na święta. A i tak tego było mnóstwo. Rozpływało się w ustach, prawda? A ja z kolei wziąłem taką pizzę, moglibyście sobie powiedzieć, cóż za bluźnierstwo, pizza we Francji, ale to również była pizza chèvre et miel, czyli z serem kozim i z miodem.
No, we Francji
Fantastycznie to smakowało, było delikatnie podgrzane właśnie, więc ten ser jeszcze bardziej rozpływał się w ustach i naprawdę go nie pożałowali. No i musieliśmy się nieco schować, bo właśnie Montpellier to takie miasto tętniące życiem, żyjące, że uliczny grajek zaczął grać i nas doszczętnie zagłuszył, więc tutaj trochę za róg się schowaliśmy, nadal jesteśmy przy placu Komedii, ale już nieco ukryci. No tak, podsumowując tę piekarenkę, ale w sumie to określenie kawiarnia, którego użyłaś, również w pewnym sensie uzasadnione, ponieważ możecie tam usiąść i na miejscu też zjeść, napić się kawy, więc polecamy Wam na śniadanie albo jakąś taką przekąskę w czasie Waszej podróży, kiedy potrzebujecie się posilić. No i co? Kończymy naszą przygodę z Montpellier.
kończymy. Ale nie kończymy jeszcze naszego wyjazdu francuskiego, bo przed nami jeszcze jedno miasto.
Dokładnie. No i podsumowując, wydaje mi się, że Montpellier no to miasto, któremu warto kilka dni poświęcić. My tutaj akurat spędziliśmy całe święta, przyjechaliśmy w Wigilię, kolację wigilijną już tutaj jedliśmy, potem pierwszy, drugi dzień świąt. Dzisiaj jest 27 grudnia, no i przenosimy się pomału dalej w naszą podróż po południu Francji. Jest to takie miasto nieco bardziej leniwe, wydaje mi się, niezobowiązujące, ale piękne i
Przepiękne, przepiękne, właśnie czuć tutaj tego ducha średniowiecza, te piękne pałace wystawne, ale i właśnie późniejsze kute balustradki ozdobne, no naprawdę przepiękne, przepiękne i ma takiego artystycznego ducha, nawet wczoraj jak szliśmy wieczorem, to jakiś koncert uliczny trafiliśmy, także no naprawdę bardzo, bardzo przyjemne miasto na taki spokojny weekend.
bardzo spójne i pod względem architektonicznym to wszystko tutaj gra, wszystko tutaj ze sobą współgra, wręcz jak dobra orkiestra. Naprawdę nie ma takich jakichś elementów, które by ewidentnie szpeciły okolice. Zresztą ty nawet wczoraj, jak tam byliśmy na tym tarasie widokowym, czytałaś, że jest lokalne prawo, które nie pozwala wznosić bardzo dużych budynków, żeby tej panoramy, tego krajobrazu tutaj nie szpecić, więc to widać, naprawdę. Nawet te kolory są spójne, wszystkie fasady w kolorach takiego piaskowca, prawda?
Tak, tak jak powiedziałeś, tak trochę po parysku.
Trochę po parysku, trochę po śródziemnomorsku. No i z tą myślą Was zostawiamy.
Dokładnie.
Jeżeli będziecie chcieli Montpellier odwiedzić, no to spokojnie dostaniecie się tu zarówno z Marsylii, z Toulouse i z Bordeaux, więc nie jest to wcale takie trudne, żeby z Polski się tu dostać. A my zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczek, a wtedy na pewno nie przegapicie żadnej naszej relacji z podróży.
Zaglądajcie do nas na Instagrama, gdzie tych relacji jest najwięcej, na Facebooka i na TikToka, wszędzie tam jesteśmy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.